Dzisiaj przygotuję kulinarną niespodziankę, używając rzeczy z Temu, kupionych za grosze.
Na starcie przebrałem się za banana, aby wspierać jedzenie owoców. Wziąłem ananasa i wydrążacz, dzięki któremu szybko udało mi się przygotować ananasa do jedzenia. Z arbuza mogłem wydobyć części, używając tego świetnego noża. Nie wiedziałem nawet, że takie coś istnieje. I pamiętajcie, że na te wszystkie itemy macie turbo zniżkę dziewięćdziesiąt procent na pierwsze zakupy, używając mojego kodu. Dla nowych użytkowników mamy też kupony o wartości aż czterysta złotych. Pobierz aplikację Temu i kod wpisz w pasku wyszukiwania. Jeśli jeszcze nie pobrałeś aplikacji, możesz kliknąć w link w moim bio, aby to zrobić. Kod działa tylko u nowych użytkowników. Na przykład takimi nożyczkami możecie szybko pokroić szczypior. W takim ekskluzywnym czajniku zrobić herbatę, ja jednak wolę kawę, więc mam też drugi. Wracając do całego dania, to główną rolę w nim będą odgrywać naleśniki z buźkami, które mogę zrobić na takiej śmiesznej patelni, a wcześniej przygotowałem ciasto, używając naczyń kuchennych. No tak, jeszcze musi być coś do picia, więc mam przenośną sokowirówkę i używając gotowego ananasa czy arbuza mogę zrobić sobie soczek w każdym momencie dnia. Cały posiłek mogę zapakować do lunchboxa i zjeść w dowolnym miejscu, kiedy zgłodnieję.
Pamiętaj, że wpisując mój kod w pasku wyszukiwania na Temu, masz turbo zniżkę dziewięćdziesiąt procent na pierwsze zakupy.
Kod jest ważny bezterminowo.